Siemanko widzowie, dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku i dzisiaj zagramy sobie w gierkę, która się nazywa Squad Busters. Jest to nowa gierka od twórców Supercella, która wyszła, jak wy to oglądacie, to przedwczoraj, czyli we wtorek już można było ją pobrać. Pewnie już wiecie, o co, ta gier- o, o co w tej gierce chodzi, ale e, no po, powiem wam, o co i tak chodzi w niej. Więc tak, na początku wejdźmy sobie w sklepik. O, i mamy tutaj jakieś ulepszenie do goblina za darmo. Okej. Dobra. E, I mamy tutaj przycisk, e, albo dobra, e, od początku wam to powiem. Czyli tak, mamy swoje postacie, czyli mamy na przykład El Primo, Colta mamy. To mamy postacie, Barbarzyńca też mamy, mamy postacie ze wszystkich gier e, Supercella. No prawie wszystkich. Ja mam takie oto postacie, ja mam Barbarzyńcę, Goblina, Grega, Medyka, El Primo, Colta, Hog Ridera i tą tutaj zdobyłem za połączenie się z Supercellem I D. Dobra, więc e, wam właśnie e, powiem, o co tu chodzi. A i jeszcze taka kluczowa rzecz, to tutaj jest sezon startowy. Na początku jest sezon startowy, później to będzie jakoś inaczej się pewnie, pewnie nazywało. I tutaj mamy takie coś jak e, klejnoty. I za te klejnoty właśnie tutaj ulepszamy sobie ten sezon. A i tu możemy nowy karnet sobie z, ten ulepszyć. A i tu skinek jakiś jest. A to dwadzieścia złotych kosztuje. Oj, oj, oj. Super karnet. dwadzieścia złotych, dobra. Nie przychodzi... <laughs> Już ja przychodzę do gierki, bo, no bo mega długi wstęp, tak? Dwie, <laughs> dwie minuty nagrania i jeszcze żadnej gierki nie, nie zagrałem. Gierka jest fajna, nie powiem, że nie, jest fajna, więc tak, na, na początek wybieramy swoją postać. Ja wybiorę swo-, na przykład El Primo i musimy właśnie bić się z szkieletami na początku, żeby zdobyć coinsy. Tak, bijemy się ze szkieletkami i zdobywamy coinsy. I za takie trzy coinsy możemy sobie mm, naszego kolegę kupić, żebyśmy... Bo jak widzicie, czekajcie, zaraz wam pokażę. Tylko tutaj temu, temu naklepię. Temu szkieletkowi, dobra. Mam, mamy cztery, cztery coinsy. I patrzcie, tutaj mamy skrzyneczkę i możemy sobie, sobie naszego kolegę dać. Ja dam na przykład goblina, bo medyk jest jakiś taki... Nie, nie, nie. Nie jest taki dobry aż ten medyk, więc ja sobie dam tego. Dobra, tu mamy jakiegoś gracza, więc właśnie y, trzeba go chyba rozklepać, więc sklepiemy go. Tylko że chyba szans nie mamy z nim, bo on ma trochę więcej chyba H P.
Chodź tutaj, gdzie uciekasz? O, shit, bo on ma tutaj... No nie, zabił mnie. Nie zdążyłem uciec, widzowie. Ale <laughs> jeszcze do końca wam nie wytłumaczyłem, bo to jest... O, mam dziewiąte miejsce, jak widzicie. No okej. O, i mamy właśnie sto dziesięć tych klejnocików e, do otworzenia. I mamy skrzynkę. Utracono pasę. Dobra, to sobie odnowimy tą pasę, bo mamy jakąś, jakiś tam e, trochę więcej tego hajsu, bo mamy tam chyba szesnaście tysięcy, więc mamy takie skrzynki tutaj i otwieramy sobie tą skrzynkę. Niestety nam wypadła zwykła i co nam wypadnie z tej zwykłej? Greg, okej, ulepszenie do Grega nam wypadło. I możemy sobie chyba ulepszyć tego Grega, tak jest, możemy ulepszyć, więc sobie rozwiniemy tego Grega. Mamy dwie, dwie gwiazdeczki tutaj przy Gregu. No okej. O, i jeszcze możemy rozwinąć tego Grega, no to rozwijamy. I mamy tutaj w karnecie naszym jakiegoś e, bilety skrzyni, okej. I kurczaczka możemy mieć, patrzcie jaki słodziak. Kurczaczek. Patrzcie, ile tu już tych zadymiarzy tu mam. W sensie nie wiem, czy to się nas zadymiarze w ogóle <laughs> nazywa, możecie napisać w komentarzu, jak to się nazywa. Więc ja myślę, że gierka jak wyjdzie globalnie, to się wybije, ponieważ jest dosyć spoko. Teraz wam bardziej wytłumaczę, czyli tak, na początku bierzemy Colta, bo on jest najbardziej O P z początkowych zadymiarzy. Ja będę na to mówił zadymiarzy, bo, bo nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa. Mamy strzał jakiś, dobra, to sobie użyjmy ten strzał. Dobra, i strzelamy właśnie sobie do tych, tych ziutków. O, jest tutaj jakiś. Gonimy go, gonimy go. Dobra, zadałem mu H P. Jeszcze, o, jeszcze raz zadałem mu. Dobra, jeszcze raz. Pyk, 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 pyk. Walimy do niego. Do tego ziutka. Chodź tutaj, nie uciekaj nam. Gdzie uciekasz? O, dobra, zabiłem i teraz mam trzy klejnoty, jak widzicie. E, weźmy to sobie barbarzyńcę, bo on jest tutaj też dosyć O P. Mam trzy klejnoty, jak widzicie. I za te klejnoty właśnie sobie maksuję ten, ten sezon, co wam tam pokazywałem. Za te, te, za te gemiki. Dobra, pokonaliśmy tutaj wszystkich. Mamy tego kurczaka, nie wiem on co jeszcze robi, bo dopiero go odblokowałem. I patrzcie, co tu się dzieje, jakieś tere lecą. O kurde, jakieś... O, no nie! Dobił mnie jakiś ten ziutek. No najgorzej. Co tu się stało? Czemu mnie dobił? Nie no, ale skam. Oskamowała mnie ta gra, widzowie. Nie podoba mi się to. Oszukali mnie.
Znowu odnawiamy sobie passę, bo mamy dużo tych monetek, więc sobie odnówmy. Patrzcie na to, mamy skrzynkę, więc możemy się zabawić w taką gierkę, więc tak, macie trzy sekundy na zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji, a e, po prostu ja otworzę tą skrzynkę, żeby mi jakiś e, drop wypadł, to możecie właśnie tą łapeczkę zostawić. I odliczam trzy, dwa, jeden i ja klikam skrzynkę, o, bardzo duża, zwykła, więc zostawiliście łapkę w górę, więc dziękuję widzowie. Mamy ulepszenie do kurczaczka naszego. Jakąś nagrodę tutaj odbieramy. Nie wiem, co to jest za nagroda. O, jeszcze jedną nagrodę odbieramy. Okej. Takie tutaj prezenty to ja lubię. Jak za darmo to trzeba brać. Co nie? Mamy kurczaczkę, ulepszamy sobie tego kurczaczka. Okej. I goblinka mamy, okej. Słyszałem, że najbardziej O P jest właśnie wiedźma. Więc jeżeli wam, jeżeli się uda odblokować tą wiedźmę, to no będę zadowolony. A ta wiedźma jest, o ile się nie mylę, tak, tutaj jest ta wiedźma. Mamy tą wiedźmę tutaj, ale potrzebujemy dziesiątego poziomu. Dobra, dobra, zagramy sobie jeszcze jedną gierkę, pyk. Okej. Nie wiem, co to jest, jakieś tutaj losują nam się mapki chyba. Dobra, i zaczynamy, bierzemy Colta standardowo, bo Colcik jest najbardziej O P. Pamiętajcie, na początek tylko Colta bierzcie. Nic, nic innego się nie opłaca, widzowie. Grega bierzemy. A później to już wywalone tak naprawdę. Później bie-, bierzcie co chcecie. Dobra, zbieramy tutaj i walimy sobie do tych szkieletków naszych. By się przydało jakiegoś tego tutaj znaleźć, naszego ziutka. Co nam tutaj y, da dodatkowe te gemy. Dobra, tutaj otwieramy sobie. O, leczenie mamy jakieś. Okej, El Primosa zabierzemy. Dobra, mamy tu gemika. O, patrzcie, co tutaj jest. Jakiś ten ziutek tutaj jest. I on rzuca jakimiś tymi. Eee, nie wiem, czym on rzuca naprawdę. Jakimiś kamieniami tutaj rzuca w nas. O kurczę. Znowu wali kamieniami, patrzcie na to. Ja uciekam od niego, ja nie chcę się z nim bić. Eee, bierzemy barbarzyńcę i... Uwaga, uwaga, klepiemy się i naklepaliśmy mu. Dobra, jeszcze temu. I jeszcze tego trzeba, smoka porobić. Patrzcie, robimy smoka. Dobra, ja się tutaj uleczę, bo trochę mi tutaj brakuje. O, lecą pociski, dobra, ominąłem je na szczęście. I walimy teraz z całą petą smoka. O, zabiliśmy tego smoka. Ale nam to dało. Medyka zabierzmy. Nie wiem, co on robi, ale chcę go przetestować po prostu.
A patrzcie, tu jest jakiś ziutek. Dobra, to walimy do niego. Tylko na początku tutaj tych rozwalę. Dobra, mamy. Dawaj, dawaj, dawaj. Chodź tutaj. Gdzie uciekasz? M-, możemy bombę tu mu rzucić. Dobra, gdzie uciekasz? Chodź tutaj. Dobra, zabij. O, ile on ma, miał tego, tych gemów. O, widzowie. Ile on miał gemów. Dobra, Hog Ridera wybieramy sobie. O kurde, co tu się dzieje? Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Widzowie, ewakuacja. Jeszcze tu jest jeden. Widzowie, co tu się dzieje? O, shit, tu jest jeden typek. Dobra, walczymy. Nie! Widzowie, uciekamy od niego. Uciekamy od nich. E, medyka bierzemy, żeby nam leczył tych ziutków naszych. Dobra, niech on tu nam leczy tych. Dobra, zabijamy sobie kolejnego tego goblinka. Okej, i lecimy się z tym typem klepać. Nie wiem, czy nam się opłaca to, chyba nie, nie opłaca się właśnie. Tu jest tyle typów, że ja zaraz zginę, widzowie. Patrzcie na, co, na to, co tu się dzieje. O kurde, dobra, ja ewakuuję się stąd. Hog Ridera bierzemy. O, ale tu gemów leży, widzowie. Dobra, klepiemy się z jakimś typem. Dobra, zabiłem go, ile tu gemów leży. Dobra, dobra, bierzemy to wszystko, bierzemy to wszystko, tak jest. E, bierzemy, leczymy się, tak jest. E, bierzemy Hog Ridera kolejny. Ile tu gemów leży, o panie! Widzowie, ile tu gemów, czy wy to widzicie? czterysta gemów mam. No to nieźle. Patrzcie na to. O, i się skończyła runda. czterysta gemów miałem. Co tu się dzieje, widzowie? Patrzcie na to, pierwsze miejsce, czterysta sześćdziesiąt jeden gemów. Ale nam tutaj wskoczy do tego karnetu, jo, sześćset gemów, patrzcie na to. Dobra, otwieramy sobie skrzyneczkę. Hop, hop, rzadka! Rzadka nam wypadła, o, jeszcze takiej nie miałem, widzowie, powiem wam. Medyk, okej. Chyba nie miałem takiej, ale nie jestem pewien. No nie, no trz-, sześćdziesięciu gemów nam zabrakło do kolejnej tej tutaj nagro-, nagrody naszej. Odbieramy sobie itemki. Tutaj też jest jakaś nagroda, więc sobie odbierzemy. Jeszcze jedną nagrodę mamy. I tu mam osiem tysięcy monetek. Dobra. Tu mamy jeszcze dwieście monetek. Ja mam dwadzieścia trzy tysiące monetek. Nie wiem, co ja z tym zrobię naprawdę. I gdzie ja to mogę wydać. A, tu mogę wydać. Na, na te postacie tu mogę wydać, widzowie. Jak widzicie, sześćdziesiąt gemów nam brakło. Mam takiego niefarta, że no... nie zdobyłem tych sześćdziesięciu gemów.
Ale to mam nadzieję, że sobie zdobędziemy w następnym odcinku. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się gierka podobała, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję. No i co? Klikajcie w ten odcinek, który wam się teraz wyświetla na ekranie. Trzymajcie się, no i bye!